Połóż może, będzie lepiej. Kot.
Koc, mhm. Malutki, spokojnie, spokojnie.
Jak musisz go najpierw kocem Krzysiu zarzucić.
Weź go rozłóż, jak możesz. O. Ja postaram się tak jak siatkę, wiesz, taką małą. Ej, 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 bo ci dupa przymarzła.
Dupa mu tylko przymarzła, tylko nakryj go kocem, wyciągniemy, bo jest pokrwawiony, musimy go wyciągnąć.
Malutki, cicho. Spokój.
Teraz go przykryj od razu.
Tak, tak, tak. Głowę, głowę. O, nic nie zrobi.
O.
I co, dobra, dobra, dobra.
Jesteś. Tu.
Dobra, starczy Krzysiu, weź. Tak, żeby ci nie uciekł. Jedną ręką, o. Spróbuj rozbić. No. O, no, super. Pójdzie? Teraz?
Tylko że wiesz co, on ma ten. On ma tu skrzydło całe wyrwane, wiesz.
Co? Dobra, to tak go weź, o właśnie.
I tak będę się starał, żeby go nie urazić za ten, wiesz.
Czekaj, jeszcze tam ma przymarznięte coś jeszcze ma. Dobra, elegancko, Krzysiu.
Nie, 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 nie. On już jest mój.
Rzuć tego fiskarsa mi tutaj, jak możesz. Super, Krzysiu. Elegancko. Pociągnąć się troszeczkę?
O, ciągnij.
Tylko delikatnie, Krzysiu, delikatnie, delikatnie, delikatnie. Pomału.
Spokój. Malutki.
Dobra. Masz go, weź Krzysiu, przejmij od niego tego łabędzia.
Dobra, rękawice daj.
Rękawice masz? Masz, dobra.
Mam. On jest tak, wiesz, jest ujebany trochę od spodu, wiesz.
No to co?
Dobra.
Połóż go.
Niech leży na ziemi, na razie przykryty kocem, tak?
Połóż go.
Tu go weź połóż.
Poczekaj, poczekaj chwilę jeszcze. Przytrzymaj go tak, jak możesz.
No.
Daj mi tego fiskarska, trzymaj. Trzymasz go?
Dobra, dobra. Trzymaj, nie bój się, nie bój się, trzymaj mu.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Co ty robisz? Trzymaj go, spokojnie. O, nie denerwujcie się. On jest bardziej zestresowany jak my.
Spokojnie, nie bój się. Tak, tak, tak.
Jak my. O, dobra, więcej nic nie robię, bo
Dobra, już. Dobra, dobra. Dobra. Nie, nie, nie.
Nie, nie, bo on się bardzo strach.
więcej szkody mu narobię jak ten. Dobra, chłopaki.
Uważaj, uważaj, trzymaj tu, trzymaj głowę.
Przykryj.
Zakryj, trzymaj tu, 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 tu. Tylko nie tak mocno.
Trzymaj skrzydła, skrzydła.
Mam. Mam jego.
Nie tak mocno, dobra. Spokojnie, trzymaj, trzymaj, o. Tylko nie tak mocno, nie mocno.
Weź mu podwiń ten łepek, może nakryj mu.
Nie zgryź go.
Może ja go tak wezmę, go zaniosę od razu, co?
Gdzie?
Do samochodu czy gdzieś.
Tak, weźmiemy go do samochodu, tak, tak, tak.
No to dawaj, idziemy.
Trzymasz łepek?
No.
Czekaj, ja cię odczepię, czekaj, cię odczepię.
Na raz. Okej.
Otworzysz mi bramę od Skani, bo widzę, że Renówka stoi na moim miejscu.